Twoje koleżanki kłamią. Prawdziwa atrakcyjność to nie uroda, to broń. To mroczna gra psychologiczna, w której piękno jest tylko pionkiem na szachownicy. Pierwsza zasada. Bądź jak cień. Dostępna, ale nigdy w pełni osiągalna. To zasada niedostępności. Twoja nieobecność musi krzyczeć głośniej niż twoja obecność. Wzbudzaj tęsknotę. Niech twoja uwaga będzie nagrodą, o którą trzeba walczyć, a nie darem rzucanym na wiatr. Użyj efektu aureoli. Pokaż jedną, ale genialną cechę, na przykład zabójczą inteligencję. Umysł celu automatycznie dopisze resztę. Piękno, dobroć i obsesyjne pożądanie. Opanuj sztukę lustra. Subtelnie naśladuj jego gesty, ton głosu, a nawet rytm oddechu. W jego podświadomości stworzysz iluzję bratniej duszy. Poczuje, że znacie od zawsze. Stosuj efekt Zeigarnik. Ludzki umysł ma obsesję na punkcie niedokończonych spraw. Nigdy nie kończ rozmowy jako ostatnia. Zawsze zostawiaj intrygujące niedopowiedzenie. On będzie o tobie myślał bez przerwy, próbując w głowie domknąć pętlę, którą otworzyłaś. To nie jest manipulacja. To jest dogłębne zrozumienie, jak działa ludzki umysł. To wiedza, której one boją się używać, bo wolą pozostać ofiarami, a nie drapieżnikami. A ty? Chcesz poznać więcej zakazanych technik? Skomentuj mroczna i subskrybuj po więcej.